Witam, w dzisiejszym odcinku odbierzemy sobie kilku zawodników. Pierwszym zawodnikiem 89 overall będzie... Zobaczymy, kogo trafimy. Holandia. CB. To będzie Virgil van Dijk. 89 overall, wart 3 miliony. Odbierzmy sobie wszystkie nagrody tutaj. 26 tysięcy coinsów. Na jakichś tutaj zawodników trafiamy. Lavia, Mpanzu, Fernandez, Pierotti, Dolan, Cardozo. Ok. Przejdźmy sobie teraz do Winter Wild Card, bo tutaj też mamy coś do odebrania. Bo mamy tutaj 90 zawodnika do odebrania i 2,5 tysiąca gemów. Zobaczmy, co tu trafimy. Jest to ikona Holandia. Jest to CM. Nie wiem. Gullit, ok. Ruud Gullit. Dobra, teraz przejdźmy sobie do Exchange, bo tutaj będziemy mieli kilku do odebrania, nie? A tutaj mamy ok, 8.5 i tak dalej. Ale najpierw mnie interesuje tutaj Team of the Week. No i mamy tutaj 4,84, czyli teraz tak, poczekajmy zaraz ten 5,80 plus. Arnau Martinez i tak dalej. W sumie możemy tych też wrzucić tutaj. To niech będzie David. Ok. 3,83 plus. No to bierzemy. Mamy tutaj Fekir, Isco. Niech będzie Alex Baena. I 3,84 plus. No to niech będzie 1. 2, 3. No i mamy 8,5 plus. Zobaczmy, tutaj możemy Salaha trafić i tam jeszcze jakichś innych. Zobaczmy, co to będzie. Jak to będzie Egipt, to będzie bardzo dobrze. I to jest Senegal? LM? Sadio Mane? Sadio Mane 89 overall, ok. To nie jest zły traf. Wart 1 870 000 monet. Co tutaj mamy jeszcze? Salah, De Jong, Martinez. Ok. Ok. Zobaczmy tutaj jeszcze pięciu.
Teraz tak, Burdegiod, Martinez i Oriol Romeu. Niech będzie jeszcze dwa razy João Felix. Tutaj dajmy Javi Puado, Coronel, no i 3 84 plus. No i mamy teraz tutaj jeszcze Oyarzabal, ok. No i będzie drugi. Dwie wymiany zrobimy i przejdziemy sobie na coś innego. Zobaczmy. Egipt, Egipt, Holandia albo Argentyna, Francja. Nie. RW. To będzie Olise, 86 overall, ok. Czyli na razie nie ma nic dobrego. A dobra, teraz przejdźmy sobie do Player of the Month. No i mamy tutaj 5 85 plus. Jeszcze nie mamy tutaj. Na razie Dowbyka też nie odbieramy, później go odbierzemy. Teraz tak, Winter Wild Card, co tutaj mamy? Oni jeszcze jest dużo czasu na nich. A tutaj 88, zobaczmy. 484 plus napastników. Ok. A tutaj w National Varol. Tutaj co mamy? Mamy 8,5 plus, 5 zawodników. 8,2 plus Mario Hermoso i Dia Goncalves. No i dajmy tutaj, niech będzie Martel. Tutaj 5,80 plus, czyli João Felix. No i 5,85 plus. No to na razie tutaj też nie będziemy nic wymieniać. Chociaż no też na razie nie. Więc możemy przejść sobie do... A wiem, co zrobimy. Mamy dużo gemów, to otworzymy sobie jedną paczkę za gemy. Mamy tutaj co? Czy to są sprzedawalni? Nie, to nie są sprzedawalni, to nie jest sprzedawalny. A tutaj jest sprzedawalny? Jest sprzedawalny, czyli jedną taką paczkę możemy sobie otworzyć za 18,5, za 18 750 gemów. Zobaczymy, co trafimy. No i mamy tutaj, co tutaj mamy? To będzie ikona Nigeria, Okocha? Okocha.
To jest 89. Ile jest wart Okocha? 21 milionów! A nie, to masz rano, ale Okocha trafiony. Toko Ekambi, Sane. Okej. Kurczę, się zdałem zbejtować. Ale też szkoda, że nie ma jakiś 85 plus. Ale dobra, Sane. Okej, to jest ciekawa paczka. Dobra. Teraz możemy przejść sobie do... A już wiem do czego. Przejdźmy sobie do... Tutaj mamy Winter Wild Card. Tu mamy darmową paczkę, to sobie otworzymy. Zobaczmy, może coś ciekawego wpadnie. Jakaś może dobra karta? Nie. Cardozo, ok. No to przejdźmy sobie dalej do Live Events, bo w Live Events mamy kolejną darmową paczkę. Zobaczymy, co teraz trafimy. Jakby się udało tego zawodnika trafić, a nie. Jest 70 plus zawodnik, ok. A w tournament mamy tutaj 300 punktów. Nie, nie mamy 300 punktów do wydania. Item, nie, Division Rivals, tutaj mamy. Czy mamy 400 punktów? Nie, nie mamy jeszcze 400 punktów. I teraz tak, mamy teraz... Możemy przejść sobie do questów, bo w questach mamy tutaj... Co tutaj mamy? Ok, do odebrania gemy. No i w tym odcinku to było wszystko. Cześć. Chyba nie, jeszcze poczekajcie. Mamy tutaj do odebrania w multipasie coś. Tak, mamy 3 60 plus. Zobaczmy, co tutaj mamy. Ok. W tym odcinku to było wszystko. Cześć.